Ho. Oj! Ej, bo ty jesteś tym.
A co mnie budzisz tak rano?
No przepraszam, chciałam się obudzić, nie bij mnie, błagam! Też się wywaliłam, widzisz?
Zepsułaś mojego misia!
Wszyscy uciekajcie!
Dobra, idę spać, nara.
Nara.
Śpi.
Idę w sumie nie, najpierw iść do kuchni, czy najpierw iść do łazienki? Hmm. Gdzie? Tam? Ej, musisz ty przesuwać kamerką, bo ja się bawię pet shopem. Co ty robisz? Dobra, jestem. Hmm. Co się stało z szamponem? Czemu one są w wannie? Ale w sumie chyba wezmę prysznic, wezmę po prostu jakiś szampon taki, nie? E, tylko prysznic taki ziemny, czy jaki kurde prysznic? <laughs> Znaczy prysznic siedzący, czy jaki kurde prysznic zrobić? Dobra, zrobię stojący. Ups! Dobra, nikt nic nie widział, okej. Ten film raczej będzie trwać jakieś dziewięć minut, nie? Jeszcze szampon. Wiesz co, powinno się usunąć ten... Yy, tą ścianę. Oj! No właśnie dlatego powinno się usunąć.
To ściana przecież musi być, jak ktoś się
No dobra, ale... U, jeszcze się załatwię. A załatwię się w tym kibelku. Oj. <laughs> Chyba dostałam rozumienia. No trudno. Dobra. Hmm, obudzić wszystkich, czy tylko jedną konkretną osobę? Wszystkich, czy tylko jedną konkretną osobę? Dobra, w sumie jest jeszcze. Nie mam przejścia! <laughs> Się rozwaliło trochę. Hydra, nie, hydra, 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 Stefana. Dobra, chciałam się robić żarełko. Nie wiem, w sumie wezmę jakąś gotową kanapkę. Oj, czemu ja ją położyłam na ziemi? Nie jest chyba szynka. Dobra, oj! Usiądę sobie tutaj i sobie zjem. Ej, w sumie to jest bajgla, nie kanapka. Ona ma tu dziurkę. Zjedzone! Zjedzone. Dobra, puszczę coś głośnego. Ja... O, chwila, zrób cięcie. Dobra, chyba wezmę iPada, bo on jest na... On jest tutaj na... Zasięgu. Czemu to jest włączony, bo no trudno. Trzeba tak puścić, żeby każdy to słyszał, nie? Dobra. Ym, hej, miśki, czas wstać. Hmm, puszczę remix, bo jest pierwszy.
Ej, miśki, czas wstać!
A, co się dzieje? Pali się! Pali się! Pali się! Pali się! Co się dzieje? Pomocy! Pomocy! Co się dzieje? Co ty robisz? Chyba to był zły pomysł.
Jochów wzbudzi wnet.
Trzeba robić just dance!
Co tu się dzieje?
Widocznie Stefan robi just dance z Wojanem.
Co ty robisz? Wyłącz to! Wyłącz to! Wyłącz to! Wyłącz to! Wyłącz to! Czemu się nie chce wyłączyć?
Mam na pół głosu.
Jezu, dobra. Wszyscy chociaż wstali. Wstawajcie, idziemy na śniadanie.
Powiem ci tyle.
<laughs> Dobra, kto idzie na śniadanie? Idzie za mną.
It's me!
It's ja! Ja jej przez...
Przydałoby się trochę posprzątać chyba, nie?
Trudno, to Logan będzie sprzątać. Boże, no. Sorry za dużo zakręconych. To Stefan będzie y, ten sprzątać. Czemu ja?
<laughs>
Bo ty najbardziej, naj, najgłupiej, <laughs> najgłupiej się zachowałeś? A. To ja tu zostanę i posprzątam! Przynieście mi kanapkę do pokoju.
Nie.
Uuu, oj, prawie to rozwaliłem.
Dobra, poczekajcie na nas. Może bawimy się bez nich, bo oni troszkę.
No, bez nich, bo oni są tak, no...
I bez nich. Po prostu ty masz dwa pet shopy, ja mam dwa.
No, ja... Dobra. Jakim cudem się tu przeteleportowaliście?
Przyszliśmy jak normalny człowiek. Co?
Rozwaliłem.
Dobra, poczekajcie na nas. Może bawimy się bez nich, bo oni troszkę.
No, bez nich, bo oni są tak, no... Logan! Boże, za dużo zakręconych. Ej, Stefan, chodź!
<laughs> I stary, chodź!
Ała, to bolało! Stefan, nie rób tak więcej. Jakim cudem się przeteleportowałeś? Przecież ty mi powiedz. Dobra, róbcie sobie sami, sami śniadanie, ja już zrobiłam. Idę posprzątać.
Okej, ja idę robić śniadanie. Nagraj mnie, nagraj mnie, nagraj mnie, nagraj mnie. Dobra. Zrobić ci śniadanie? Co ty?
Tak!
Co ty? Nie do ciebie! Spadaj z kadru. Omdlałaś? Omdlałaś? Ej, zmartwychwstań. Ej, zmartwychwstań. Halo? Jak ona się, jak ty się nazywałaś? Jak ty się nazywałaś?
Megan się...
Megan, jak ty zmartwychwstań? Megan! A dobra, będę miała spokój przynajmniej. Daj mi jakąś kanapkę.
Już wyżarłem wszystkie.
A ty spał. Dobra, zeżrę sobie płatki. A jak obudzi się tam e, Megan, to ja dam jej też płatki. Megan!
Siemenie.
Wstawaj, Megan!
Siemenie.
Nie, co się stało?
Dobra, Stefan, weź mi pomóż.
Dobra, żremy. Żremy. Nom, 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 nom.
Ale czym ja mam ci pomóc? Co ja zrobiłem?
Nom, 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 nom.
Ty zrobiłeś największy burdel, więc ty sprzątaj.
Okej, zeżarliśmy.
No dobra.
Idziemy, idziemy do łazienki jak coś.
Ja nie idę do łazienki.
Siema.
Będziesz brudny, będziesz śmierdzieć. Wychodzimy, w sumie jutro jest Wigilia.
Oj! Pamiętajmy, może wszyscy razem i będzie najszybciej.
No, ja wezmę tego iPada, odłożę tu.
Już ktoś milion razy ci go zdeptał, nie chcę nic mówić.
To jest nasz wspólny iPad, nie chcę nic mówić.
Mamy te miśki. Czemu nam puściłaś hej miśki? Wiem, wiesz, że nie lubimy hej miśków. Ale zobaczcie, jakie mamy twarde psy. W ogóle się nie obudziły.
<laughs> No. Ani trochę. To wcale nie są pluszowe psy. Dobra, idź do tego kibla. Ja nie idę do kibla!
My jesteśmy w kiblu jak coś.
Ja nie.
My się wykąpiemy razem.
Idziesz do kibla, bo inaczej nie wyjdziesz. W sumie nie idziemy dzisiaj. A nie, idziemy na świąteczne zakupy. Dobra. Idź do tego kibla. Okej. No, ja będę patrzeć, jak tam chodzisz.
Lub! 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 E! Idź stąd! My się kąpiemy!
<laughs>
Buuu!
Co ty robisz?
Jestem duchem, który nawiedza ten dom.
Ale to jest tak...
Ale imię mam Wekna!
Weź coś powiedz z tymi pet shopami, żeby się wywa- żeby wywalał czy coś.
Wywalaj stąd, my się kąpiemy! Prawie nam dom zepsułaś, dobra, nieważne.
A ja to naprawię.
Dobra, wykąpaliśmy się. Nie pytajcie, czemu my się razem kąpiemy. Po prostu jesteśmy kuzynkami, bo jest, widać. Widać to po nas, że jesteśmy kuzynkami. Srać ci się chce? Tak. Dobra. Eee, myju, myju, myju.
Hej, miśki!
E, w ogóle
Czas wstać!
mieszkam, mieszkamy w tym domu już ponad kilka lat, bo na pewno kilka lat. I dopiero teraz dowiedziałam się, że mam bałwana w łazience. Dobra, nieważne, olać to. Idziemy się przebrać.
Ale fajna gąbka!
Boże. Ej, to jest moja poduszka! Spadaj! Wywalaj! Stef, nie, ty jesteś ty. Ty jesteś...
Moja gąbka!
To jest moja podusia.
Moja gąbka! Uznajmy, że to wszystko z telefonu.
Dobra, musimy się...
Moja gąbka!
Dobra, nieważne, co tam się dzieje. Idźmy się stramy. Dobra, ehm, ja pierwsza. No idź!
Ja poczekam tu.
Mam pomysła! Ej, Krystal, pójdziesz mi po moją kosiarkę?
Żeby... Nie! Masz kosiarę.
Dzięki.
Dobra.
Siadaj.
Ubieramy.
Dzięki!
Tu mamy ten pełny wór.
Oj.
I ja wybiorę coś poza kadrem. Dobra, w kadrze. E, nie wiem, ja wezmę sobie może...
Trzy. Oj, znowu rozwaliłem.
Wezmę sobie może takie coś.
Trzy, dwa i jeden.
Nie!
Nie! Uuu.
Co ty robisz? Spadaj, my, my robimy morning routine.
Oh, sorry. Ale to macie tu gąbeczkę.
Ja taką bez... Proszę. To e, ty pewnie weźmiesz, e, jak, się, jak ty się nazywasz? Lilianna! Mieszkamy ze sobą tyle lat i ty dopiero teraz się dowiedziałaś, jak mam na imię. Sorry, ciężko zapomniałam.
Ale fajna paletka, na pewno nie dziewczyn.
Dobra, ja biorę sobie takie coś zielonego, a, a Lil, Lil, Lila mogę do siebie mówić, nie, nie podoba mi się imię Lila.
Mua!
E, a ja sobie e, wezmę takie coś zielonego, a Lilianna coś takiego.
Ej, dobra, nie, ja idę zobaczyć, co te dziewczyny robią. One tam siedzą pół półtorej godziny. Dziewczyny, co wy robicie? <laughs>
Ubieramy się!
Siedzicie półtorej godziny już.
No bo jeszcze się malowaliśmy.
Ja nie mogę, nie widać żadnych efektów. Dobra, nara.
Miałaś pilnować Stefana.
No i pilnowałam. Dałam mu tylko kosiarę.
Oś, no tu jest kosiara.
No ale dałam mu i on nie wjechał tu pewnie i zaparkował.
Dobra, idź Krystal. Przebieramy.
Cristiano Ronaldo! Su!
Dobra.
Ale fajne miśki tak w ogóle.
To są moje miśki!
Moje też.
Nie moje.
Mua.
Twój jest delfin. Spadaj mój. Twój jest delfin, dobra. To są nasze miśki. Okej, idziemy tam. Dlaczego pięknie się przebraliśmy?
<laughs> Hmm, gdzie jest jeden misiek?
No ej!
Masz.
To są moje miśki.
Głaszczę swojego, no i co ja zrobiłam? Ej, ale patrzcie, serio jaka fajna podusia.
A to są moje. Ej, ty masz co?
Ja mam serduszko?
Uj, nie, ty masz e, uśmiech, miś, minkę z serduszkami.
No mówię.
No to nie jest serduszko.
Patrzcie, jakie ja robię fikołka. Wow.
Nikt z tego nie widział.
A tak w ogóle kiedy idziemy do szkoły? Są ferie, nie...
Dzisiaj są ferie, no właśnie.
Są ferie, nie idziemy do szkoły.
I ty tęsknisz.
A kiedy się kończą ferie? Ja chcę znowu uderzyć babę od matmy. Co ty robisz?
<laughs> Ej, nieważne, próbuję zrobić jakość.
Ja chcę, ja chcę znowu uderzyć babę od matmy. Tak jak zrobiłem ostatnio na lekcji i wszyscy mi zazdroszczyli, że się odważyłem. I pani mi później wsta- i baba wstawiła mi później jedynkę z matmy. <laughs> Co ty robisz?
Weź, nie chcemy tego słuchać.
Mój stary to żaba. Robisz? Ała, ani trochę nie bolało. A później będę mógł pójść na wrotki.
Nie masz broni.
No to na rolki.
<laughs> Ty brolek nie masz.
No to na stopy.
Nie. Nie masz stóp.
No to na kopyta.
<laughs> Nie masz kopyt.
Co mam kopyta? Jestem osłem.
Krystal chyba trochę omdlała.
Krystal, żyjesz? Reanimacja!
Z kim my mieszkamy?
Ze mną! I ze mną! Ej, ale nie chcę wam nic mówić, tylko jutro idziemy na zakupy świąteczne, bo jutro Wigilia.
Weź tą Krystal.
<laughs> Znaczy w sumie już robiliśmy zakupy świąteczne.
A, taki kadr ma być.
<laughs> Ogólnie, ogólnie to y, już robiliśmy.
<laughs>
Ej, powinna być taka miniaturka, nie? Siema.
Miecia powinna być.
<laughs> Siema. Y, no dobra, y, i ogólnie już robię, i jutro będzie Wigilia, więc raczej niedługo się pojawi odcinek, jesteśmy na Wigilii. <laughs> I jesteśmy, i później też może się pojawi odcinek na plaży, więc no.
A jest zima!
Ale wtedy nie będzie już zimy. <laughs>
Nie umiem robić salta. I taki piękny.
Dobra, chyba już kończymy ten odcinek, za niedługo będzie część druga. Bye! Dobra, wszyscy na okładkę filmu robimy. Wszyscy, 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 chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Trzy, cztery.
Tada! Dobra, już, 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 już.
Ej, ostrość to. Chyba ostrość nie pójdzie.
No w sumie to tak trochę fajnie wygląda. Chwila. O, jest lepiej.
O!